Witam serdecznie. Z nami są przedstawicielki działu sprzedaży Natalia Rajewska i Aleksandra Burdzińska. Cześć.
Cześć.
Cześć, dzień dobry Państwu.
Dobry.
Chciałam porozmawiać na temat budownictwa mieszkaniowego i roli działu sprzedaży, jaką odgrywa w Pekabex-ie. Moje pierwsze pytanie to jacy klienci trafiają do działu sprzedaży prefabrykacji mieszkaniowej i o co pytają?
Cała gama klientów, od inwestorów, deweloperów, po biura architektoniczne, również generalni wykonawcy.
Klient, kiedy zgłasza się do działu sprzedaży, to tak naprawdę interesuje go cena. Najbardziej interesuje go cena po to, aby porównać nas z innymi firmami lub z metodą tradycyjną, jak to wygląda. I od nas dostaje kompleksową i wycenę, i harmonogram realizacji montażu, dlatego że też sprzedawcy nasi specjalizują się w tym, aby dobrać odpowiednią technologię, odpowiednie materiały i montaż, co też jest bardzo istotne.
Jak wygląda takie przygotowanie oferty?
To jest długofalowy proces, tak?
Tak.
To jest analiza działki, podejście kosztowe nie tylko od strony samej prefabrykacji, ale też mając na uwadze, bo w prefabrykacji pracują inżynierowie, tak? Na jak najwcześniejszym etapie swojego projektu. To jest etap budowania koncepcji, analizy działki, w czym również pomagamy i staramy się dostosować projekt jak najbardziej optymalnie, aby uzyskać najkorzystniejsze ceny. Właśnie, czas jest najbardziej istotny.
Czasowe. Bo głównie o to chodzi.
Tak, to co w prefabrykacji jest głównym elementem, który przyciąga, szczególnie w obecnej sytuacji gospodarczej, gdzie bardzo dynamicznie zmieniają się ceny materiałów, robocizny, rosną koszty kredytów.
Pieniądz traci na wartości też.
Tak, niezmiernie ważne jest, aby te inwestycje zrealizować jak najszybciej. I tutaj właśnie przychodzi prefabrykacja, tak? Prefabrykacja, która w obecnych czasach, ta nowoczesna, to jest świetna jakość, trwałość, a przede wszystkim ona znacznie poprawia późniejsze koszty eksploatacyjne.
Przewidywalność, ponieważ takie są dosyć ryzykowne czasy, a prefabrykacja jest przewidywalna i jesteśmy w stanie według mnie z bardzo dużą precyzją określić czas i koszty, a to jest chyba bardzo istotne dla przyszłych inwestorów.
Tak, czyli moment podpisania umowy, tak naprawdę jesteśmy w stanie Ostateczną cenę, złożyć ofertę już na etapie pierwszego szkicu koncepcji.
Oszacować,
Nie jest nam potrzebny projekt budowlany.
bardziej, że sami tworzymy.
Tak,
Najczęściej my sami przerabiamy i projektujemy od nowa praktycznie każdą konstrukcję, która jest wykonywana na zakładzie i prefabrykacji. Także tutaj można skrócić ten czas o ten proces projektowania przed tym, zanim my potem znowu go musimy przeprojektować i przerobić. Także najlepiej zgłosić się do nas odpowiednio wcześnie, przed koncepcją. My dopracujemy i my będziemy spotykać się z architektami i będziemy wspomagać inwestora w podjęciu decyzji jak najbardziej optymalnej finansowo.
dzisiejsza prefabrykacja mieszkaniowa to przede wszystkim trwałość i jakość.
I tym bardziej, że teraz wpisuje się to wszystko w trend takiej skromności, minimalizmu, prostoty, właśnie przy zachowaniu jakości wykonanych produktów. Także myślę, że to jest czas na prefabrykację.
Dobrze, że pytasz o idealny moment. Idealny moment to sama koncepcja, tak? Albo sama działka i już etap budowania koncepcji. Oczywiście wyceniamy również projekty budowlane, z tym, że ta
Wolimy odwrócić fokus.
korzyść, jaką jest w stanie uzyskać inwestor, im projekt trafi do nas później, tym ta korzyść jest mniejsza, bo po pierwsze nie skrócimy procesu budowlanego, sam montaż owszem, ale procesu całej jakby pracy nad projektem aż tak bardzo, jak jesteśmy to w stanie zrobić pracując od samego początku na projekcie, a przede wszystkim dostosowując układy konstrukcyjne, modularne, siatki, aby później optymalne ceny uzyskać.
Posiadając też programy 3D projektowe, jesteśmy w stanie pokazać inwestorowi przyszłemu mniej więcej, jak to wygląda, czego powinien unikać, jakie puzzle mamy, posiadamy i produkujemy jako Pekabex, z których później układamy to wszystko, ściany, stropy i cały obiekt.
No, tempo jest zawrotne, ale te elementy wcześniej powstają na fabryce, tak? Znacznie skracamy czas budowy, jednocześnie kupując dodatkowy czas, aby projekty były dopięte na ostatni guzik, tak? To też pozwala uniknąć późniejszych błędów. Jesteśmy w stanie w przeciągu roku od podjęcia decyzji i budowania koncepcji odbierać klucze czy odbierać pozwolenie na użytkowanie. To jest możliwe, takie obiekty już nam się zdarzyły, ale to zależy od wielkości projektu oczywiście, tak?
Prefabrykacja jest tania, tania wtedy, kiedy jest przemyślana.
Od początku.
Od początku przez architekta, inwestora, przez technologów, łącznie właśnie z naszymi ludźmi ze sprzedaży. Jeżeli ten cały proces w odpowiednim momencie rozpoczniemy, jesteśmy w stanie przygotować go w dobrej jakości i bardzo dobrej cenie.
To jest właściwie nasza codzienna praca. To właściwie 3/4 czasu poświęcamy właśnie na analizy, na rozmowy z architektami, doradzanie, tłumaczenie,
Edukowanie tak naprawdę, edukowanie inwestora i
edukowanie trochę tak, jak ten produkt powstaje, aby faktycznie pokazać i umożliwić też podjęcie własnych decyzji klientowi, bazując na właśnie szerszej wiedzy o prefabrykacji.